Ja mam takie pytanie. Mm, czy wie pan, kto kazał odwołać berlińską konferencję na temat zrabowanych przez Niemców dzieł sztuki i stwierdził, że sprawa reparacji dla Polski od Niemiec to temat zamknięty? Jeżeli pan nie wie, to panu powiem. To jest profesor Ruchniewicz, który został powołany na funkcję dyrektora Instytutu, Instytutu Pileckiego przez, e, przez rząd Donalda Tuska. I ten e, pan w dalszym ciągu nie został usunięty ze stanowiska, po tym jak okazało się, że jawnie działał na szkodę interesu narodowego, ponieważ chciał stworzyć seminarium poświęcone zwrotom dóbr kultury przez Polskę na rzecz Niemiec. Kiedy ten pan zostanie usunięty ze stanowiska?
Myślę, że to jest ciekawe pytanie. Ja powiem w ten sposób. Jeżeli chodzi o szczegóły tej sprawy, ze względu na swoje obowiązki w Sejmie i zakresy odpowiedzialności, nie zapoznałem się z tą sprawą bardzo szczegółowo i nie będę ukrywał, że tutaj znam wszystkie detale i niuanse. Natomiast myślę, że warto rozmawiać o naszych relacjach polsko-niemieckich w różnych wymiarach, polsko-europejskich również.
No, liczę na to, że profesor Ruchniewicz zostanie jak najszybciej zdymisjonowany ze swojego stanowiska, ponieważ jego postawa jest karygodna, skandaliczna i uderza w dobre imię naszego, naszego państwa i uderza w nasz interes narodowy.